Hej, cześć, witajcie, z tej strony GameSim. Dzisiaj zagrałem sobie w Euro Truck Simulator 2 i w tym odcinku zmienimy sobie ciężarówkę na nową i spróbujemy pojechać na jakąś trasę. Dobrze. Tak więc ja wybrałem jako ciężarówkę, zaraz zobaczycie co. Najpierw za to musimy ulepszyć garaż, bo no, jedna ciężarówka nam się maksymalnie zmieści, a ja chciałbym też rozbudować, żebym nie tylko ja zarabiał. I oto nasz nowy garaż. Bardzo ładny. Ale mi się wydaje, że też się zmieniło nieco intro tego garażu, bo z czego pamiętam, trochę inaczej to wyglądało. Jak ostatnio upgrade'owałem tak sobie prywatnie. Więc fajnie, fajnie. No dobrze. Tak więc kupujemy nową ciężarówkę. Będzie to Volvo. I nie byle jakie Volvo, ponieważ Volvo FH, tak zwany Chińczyk, ze względu na światła. No i co, spróbujemy sobie trochę spersonalizować. Oczywiście ta personalizacja nie będzie jakoś super, ponieważ no, nie mam najwyższego levela, ale coś tam może się uda zrobić. Tu nic. A 500 koni sobie dajmy od razu. Lepszą skrzynię. Taki kolorek ładniejszy jest. Więc tutaj pododawajmy. Ech, nic tu się nie da. Tak szczerze, jak do poprzedniej ciężarówki chciało mi się dawać faktycznie tuningować tak fajne światła, dać ten, to tutaj mi się akurat tak jakoś super nie chce. Mi się ta ciężarówka po prostu tak podoba, taka podoba jaka jest. Mila. Może na grilla coś tam dam. No. To jest lepsze. Sobie serpenty. Chyba malowany dam.
Na razie nie dawajmy tego. Co tu w sumie jeszcze jest? Opony mogę zmienić? To zmienimy. Zaraz wyjedziemy w trasę i też powiem... I powiem też o najnowszych wiadomościach. Więc przyspieszam tempo i widzimy się, jak wszystko już stuninguję. No dobrze, więc tak wygląda oto nasza nowa ciężarówka. Zaraz wam też powiem, jakbyście się zastanawiali, dlaczego nie użyłem żadnych modyfikacji dzisiaj. Ale to zaraz. Bardzo mi się podoba ta ciężarówka, tak szczerze. Nie to, że Scania mi się nie podobała, ale nie wiem, jakoś mam tak szacunek do szwedzkich ciężarówek, czy skandynawskich. No dobrze, już jesteśmy. Więc ja tu już biorę ładunek. I też już mówię, dlaczego akurat jeśli chodzi do Hamburgu. Nie ma do Hanaueru. To tak średnio. Dobra. To idziemy do tego Kassel. Może stamtąd będzie coś do Hanaueru. Ładnie brzmi ta ciężarówka. No dobrze. Więc tak, damy sobie tu. Żebym coś widział. Dobrze. Więc pewnie się mnie pytacie, dlaczego nie mam modów. A to dlatego, Ech, strasznie zrywna jest ta ciężarówka. To dlatego, że po prostu jest nowa aktualizacja. Open Beta. A tutaj w Open Beta lepiej nie instalować modów, bo czasami się zdarza tak, że coś tam może się zepsuć ten. I się boję, że się zepsuje na przykład save cały i będę musiał wszystko zaczynać od nowa, a już tak miałem. Więc dlatego po prostu nie mam modów. A jeśli chodzi, to w Open Becie to zostało poprawione przede wszystkim to, że Hanower jest bardziej rozbudowany. Jak była ostatnio rozbudowa Austrii, tak teraz jest rozbudowa, jeśli chodzi o Hanoweru. Co mi się bardzo podoba. Po prostu to nie jest tak, że mamy, nie wiem, tak jak tutaj w Osnabrücku, czy jak to się tam czyta, parę ulic i jakby koniec. Nie, to jest duże faktycznie zabudowanie i się czuć jak w mieście. A w Hanowerze to jest bardzo duże, duże miasto, więc tym bardziej się tam będzie czuć jak faktycznie w prawdziwym mieście. I tak. Poza tym rozbudową Hanoweru, to jeśli chodzi, jest też na przykład dodany, chwila, przegapiłem. To jest dodany również no, automatyczne regulowanie wycieraczek, czy jak to tam powiedzieć. Po prostu automatycznie prędkość ten, tak, jak to powiedzieć, szybkość wycieraczek, nie wiem, można powiedzieć tak, czy tryb wycieraczek, o, będzie się regulował w zależności od deszczu. To można sobie ustawić w opcjach i myślę, że to będzie przydatne, szczególnie dlatego, że na przykład jak ktoś gra na padzie, no to nie ma gdzie ustawić tego, jeśli chodzi czasami wycieraczek, a tak to nie będzie musiał na klawiaturę zerkać, gdzie są te wycieraczki, a gdzie nie. Tylko automatycznie mu się włączają i koniec. Chyba że to działa na innej zasadzie, a nie tak automatycznie, to nie wiem. Dobra, druga sprawa też, oprócz rozbudowy Hanoweru, to to, że muszę sobie przypomnieć, są wyłączone blokady. Czyli jak gdzieś nie będzie można było pojechać, na przykład, nie wiem, poza mapę, no to teraz można wyłączyć te X-y, które są brzydkie dosyć i będą ładne, będzie ładne nic. I po prostu będzie to wyglądało faktycznie też realniej. No dobrze, spraw chyba tyle nowości, więc widzimy się po przyspieszonym tempie.
Na razie się nie włącza. Nie włącza. Chyba muszę włączyć jednak te wycieraczki. Dobrze, włączyłem. I teraz się będzie samo dopasowywało, jeśli chodzi no tempo wycieraczek. Samo się będzie dopasowywało.
Myślę, żeby tutaj zakończymy sobie ten... Żeby ten odcinek też trwał jakoś super długo. Więc ja się tu z wami żegnam. I cześć.